Cześć robaki, witam Was pięknie, serdecznie, cudownie i och, ach, ech. Moi drodzy, taki temat. <clears throat> Wyłożyłam Wam dwa kamienie do wyboru. Macie ametyst, macie cytrynian, co kto woli. Kochani, i zobaczymy sobie, co ciekawego w Waszym życiu się zadarzy. Czyli taka sytuacja, w której po prostu zwyczajnie, być może, nie wiem, macie jakieś swoje problemy życiowe, jakieś tam, wiecie, zagwozdki, niezagwozdki, tematy takie, siakie, owakie. I karty będą chciały Wam po prostu przez to pokazać, co się zadzieje, tak? Co się wydarzy, na co macie zwracać uwagę, na co nie. Skupcie się, zobaczcie, który kamień będzie bardziej do Was przemawiał, który Was będzie bardziej przyciągał. A ja po prostu zobaczę, co też tutaj w talii takiej czy takiej, no co ta talia będzie chciała Wam pokazać. Także ja na chwilę milknę, Wy sobie wybierajcie, kochani, i zobaczymy. Tadam. Dobra. Słuchajcie, żebyśmy mieli trochę więcej miejsca na tym biurku, przesuwamy, słuchajcie, grupę numer 2, a my sobie zajmujemy nasze opcje ametystowe. No i zwyczajnie, kochani, co też tutaj może zadziać się w grupie osób, która wybrała sobie ametyst. No i zaraz zobaczymy, co te karty tutaj moje będą chciały Wam pokazać, przedstawić. Aż sama jestem ciekawa. Zaraz zobaczymy. Ok. Lecimy. Słuchajcie, po kolei porzucamy z tych kart troszkę i zobaczymy. Słuchajcie, jakieś sprawy z przeszłości. Może tutaj być taka grupa osób, która zwyczajnie gdzieś tam być może wspomina kogoś coś, powraca do Was ktoś z tej przeszłości. Jakieś sprawy karmiczne się tutaj również pokazują, a więc jakaś taka sytuacja, która coś, co było już kiedyś, coś, co zadziało się już kiedyś, ponownie powraca do Waszego życia. To może być facet, kobieta z przeszłości, ktoś, z kim byliście, załóżmy, tak, byliście jakąś parą, kimś tam, czymś tam i w tej chwili na nowo po prostu dzwonek, hej, wracam, tak, albo chcecie, żeby ta osoba wróciła, albo ta osoba zwyczajnie wraca. To mogą być również wspomnienia o czymś, co miały miejsce już kiedyś. To mogą być jakieś sprawy karmiczne, czyli mogą się tutaj spotkać wszystkie takie osoby, które gdzieś tam z kimś tworzą tak zwane relacje karmiczne, bliźniacze płomienie, zwał jak zwał. To również jest karta dzieci. I dlatego też zobaczymy, co się zadziewa dalej. <clears throat> Słuchajcie, osoby, z którymi się rozstaliście. Ja uważam, że tutaj w ogóle jest taka sytuacja, że jedno z Was zwyczajnie nie może poradzić sobie z czymś, co się pokończyło już wcześniej. Jest to taki ból po rozstaniu, taka niemożność w pewien sposób pogodzenia się z tym, że ktoś Z kim macie czadowe wspomnienia, w pewien sposób oddalił się od Was. Więc bardziej to się może tyczyć po prostu związków faktycznie, jakiejś takiej sytuacji, że coś zostawiliście w tyle, że gdzieś nad czymś ubolewacie, z czymś jeszcze nie do końca wy sami mogliście się pogodzić i jednym słowem po prostu cały czas skupiacie się na tym, co było. A karta tak troszeczkę, słuchajcie, podpowiada wam taką sytuację. Wy tutaj płaczecie nad czymś, co miało miejsce kiedyś, albo teoretycznie bardzo was to zabolało, kiedy musieliście się z tą osobą rozstać, albo coś po prostu zwyczajnie nie do końca emocjonalnie wam pasowało. I jakby cały czas skupiacie uwagę na tym. A tak naprawdę, słuchajcie, za waszymi plecami stoją dwa pełne kielichy. To jest taka szansa, w której wy możecie zwyczajnie pójść do przodu. Nie ma sensu płakać nad rozlanym mlekiem, nie ma sensu wracać do przeszłości. Trzeba pójść naprzód, trzeba zamknąć stare drzwi i otworzyć się na nowe. No i zobaczmy, co wy tutaj poczynicie. A wy będziecie po prostu nad tym cały czas płakać. Słuchajcie, no więc spotykają się tutaj po prostu zwyczajnie osoby, które cały czas jakby płaczą, cały czas nie dają sobie rady, cały czas z powodu czyjegoś zachowania, odejścia, zwyczajnie po prostu popadają w taki stan depresyjny bardzo mocno. To jest taka sytuacja, w której cały czas gdzieś płaczemy, cały czas gdzieś tam jest nam z tym niewygodnie i źle. Myśli, które do nas przychodzą, napawają nas lękiem i obawami, jakimiś strachami, jakimś poczuciem, nie wiem, winy. My płaczemy, smucimy się. Być może co niektórzy z was zwyczajnie aż po prostu wręcz muszą, słuchajcie, no nie mogą w ogóle niczego zrobić, pracować, funkcjonować, bo cały czas gdzieś ta przeszłość pokończona, coś odchodzące do przeszłości bardzo mocno wam, kochani, dokucza. Karta kochanków to są wybory i decyzje, moi drodzy, a więc taka sytuacja, w której być może miłość zwycięży. Czyli jakaś taka sytuacja, która tutaj się zadziewa, może zakończyć się taką sytuacją, że miłość zwycięży. Kochani, mówię to dlatego, że kochankowie bardzo często pokazują taką sytuację miłości ponad wszelkie przeciwności losu. Być może ktoś odszedł, odsunął się, być może do swojej poprzedniej rodziny, być może do dzieci, to jest być może to z tym spowodowane, być może nie mógł podjąć pewnych decyzji, bo też takie sytuacje mogą być. Ale ta miłość zwycięży. Kochankowie znowuż wychodzą na prowadzenie, na kartę rezultatu, a więc w takiej sytuacji, w której po prostu pokonujecie rzeczy niemożliwe do pokonania. Ale to też, słuchajcie, jest również karta wyborów i decyzji. I ja dlatego dorzucę Wam jeszcze jedną kartę i zobaczymy, co tutaj się zadzieje. Właśnie, to mogą być decyzje, bo znowuż mamy dwie monety, więc czekamy albo wy wybieracie coś i zastanawiacie się, co wy macie dalej zrobić, co ja mam zrobić, siedzę, płaczę, ślęczę i w ogóle, i w ogóle, co ja mam zrobić, jakich wyborów dokonać. Względnie płaczecie, bo ktoś odszedł do jakiejś kochanki, słuchajcie, bo tutaj również jest romans, tak? A więc tutaj to też może być rezultatem, że ten płacz cały spowodowany jest romansem czyjejś osoby. Wy nie wiecie, co zrobić, nie wiecie, czego macie oczekiwać. I I przychodzi szansa na coś poważnego. Kochani, wykorzystajcie to. Jeżeli nawet nie będziecie mogli być z kimś, za kim płaczecie, to wykorzystajcie tą szansę, która w waszą stronę idzie. To jest coś naprawdę pięknego i jeżeli cokolwiek się pojawi, nawet w formie, słuchajcie, pracy zawodowej, finansowej, żeby oderwać was od tych kielichów, od tego emocjonalnego podejścia, to warto z tego skorzystać. To jest również, słuchajcie, taka sytuacja, w której być może pewne decyzje podjęte tutaj będą bardzo poważnymi deklaracjami. Być może dającymi wam tak naprawdę nowe, lepsze możliwości, wyjścia powiedzmy z pewnych jakichś takich sytuacji nieciekawych, ukrywających się albo jakichś, tak? Jeżeli coś takiego będzie mieć miejsce, kochani, włazimy w to po prostu po całości i wykorzystujemy tego asa, który nam tutaj się pojawia. Kończycie bardzo dobrze, troszeczkę faktycznie płaczliwie, ale kończycie bardzo dobrze. No właśnie, a na spodzie piątka monetowa, więc też karta pokazująca tak naprawdę ogromne poczucie tęsknoty i braku kogoś, tak? Więc tutaj też to należy podkreślić. No i grupa numer 2, kochani. Zobaczmy, co tutaj dla Was, co Wy macie zrobić, jak postąpić, co do Was idzie. Nasz cytrynian się tutaj pojawia. Weźmiemy go tutaj, żeby było jasność sytuacji, o co chodzi. I co u tej grupy osób? Co tutaj się u Was zadziewa? Kochani, mamy kartę znudzenia. Taka karta, w której po prostu wielu z Was może żyć w takim marazmie, w poczuciu tego, że nic się w tym życiu uczuciowym nie zadziewa. Być może ktoś do nas kieruje uczucia, a Wy tych uczuć nie chcecie przyjąć. Może też być odwrotnie, to Wy chcecie kogoś uruchomić do fajnego, ciepłego uczucia, ale zwyczajnie ten ktoś tych uczuć nie chce przyjąć. Jest taka nuda, jest taki zastój, taka po prostu taki stolec, wiecie o co chodzi. No kurczę, chcielibyście, żeby w tych uczuciach coś fajnego się zadziało, żeby po prostu serce biło, żeby była ta energia. No ale krótko mówiąc, skupiacie się tak naprawdę na tym, albo widzicie to, że zasadniczo nic się nie zadziewa. No dobra, i co next time? Zobaczymy, co dalej. Mamy kartę związku, a więc tyczy się to związku na pewno. Może chcielibyście, aby coś faktycznie zaczęło się dziać, żeby powstały jakieś może plany o zamieszkaniu wspólnym, o jakimś ślubie, bo cztery buławy bardzo często pokazują ślub, zaręczyny, przygotowywanie się do tego ślubu, budowanie domu, słuchajcie, i w ogóle no jakiekolwiek plany, taka sytuacja, w której po prostu zwyczajnie coś zaczyna się dziać, a póki co nie dzieje się nic. I wychodzicie z tego zwycięsko. Kochani, co by nie było, nawet jeżeli teraz jest jakaś sytuacja taka, bo powiedziałabym bardzo, bardzo mocno, nie dzieje się nic, to wy wychodzicie na prostą, wy zwyciężacie, czyli w jakiś pewien sposób te plany się zadzieją, pójdą, tak? W jakiś pewien sposób te życie uczuciowo-związkowe zacznie kwitnąć i, że tak powiem, dam wam taką opcję po prostu zwycięską tutaj, jeżeli chodzi przynajmniej o o Was. Ale moi drodzy, karta podpowiadająca, którą sobie tutaj dociągam, pokazuje również sytuację, że tutaj trzeba będzie bardzo mocno o coś zawalczyć. Może tak być, że gdzieś z boku stoi ktoś, kto bardzo niszczy ten związek albo próbuje zniszczyć, walczy. Jest taka sytuacja jakiejś zemsty, jakiejś takiej sytuacji niemożności pogodzenia się z tym, być może ktoś po prostu, no nie wiem, w jakiś sposób chce wam nabruździć w życiu. Jednym słowem, może zechcieć wam, że tak powiem, być może tą sielankę tutaj rozchrzanić, tak? A więc też tym sposobem, słuchajcie, będzie trzeba dosyć ostro pogonić kogoś, kto ewentualnie będzie chciał wam psuć to wszystko z boku, tak? Wyjść z tego zwycięsko, pokonać coś, ale naprawdę ostatecznie. Więc tutaj ta grupa osób, słuchajcie, no musi się na to przygotować, że trzeba w końcu zadbać o siebie samego. Jeżeli jest coś, co jest po prostu do kitu, taka kicha schodząca, to trzeba o to zawalczyć, żeby było lepiej. Ale najfajniejsze z tego wszystkiego jest to, że wam się to uda. Wy zwyciężycie, a więc będzie bardzo dobrze. Raczej tutaj żeńska postać będzie bardziej <laughs> musiała walczyć, bo na spodzie talii mamy królową monetową, a więc osobę, która zwyczajnie po prostu będzie chciała, będzie tą osobą, która być może ona będzie musiała wyciągnąć ten mieczyk i po prostu nim tutaj z lekka powojować. Dobra, kochani, to tyle. Taki wstęp, taka dobranocka dla Was po prostu dzisiaj powstała. Mam nadzieję, że gdzieś tam jakieś parę osób odnajdzie się w tym czytaniu. Dajcie mi znać w komentarzach i dobrej nocy.